To będzie mecz, na który czekali kibice obu drużyn. Prawdziwe starcie tytanów. Czy staną na wysokości zadania? Przekonajmy się. Ze słonecznego Estadio Santiago Bernabeu kłaniamy się naszym widzom. Już za chwilę będziemy świadkami meczu, na który wielu czekało. Mecz komentują dla Państwa Tomasz Smokowski oraz Jacek Laskowski. Zapraszamy dziś Państwa na mecz ligowy, czyli to, na czym polega piłka. Real Madryt zmierzy się z Barceloną.
Jakże byłoby wspaniale, gdybyśmy dziś obejrzeli otwarty pojedynek. Nie jakieś piłkarskie szachy, tylko szaloną ucztę, którą kibice będą wspominać z rozrzewnieniem i smakiem.
Drużyna Realu Madryt na ten mecz teraz na Państwa ekranach. W bramce Kepa Arrizabalaga. Dalej Nacho Fernandez wystąpi razem z Antonio Rüdigerem. Toni Kroos oraz Federico Valverde zagrają w środku pomocy. Broni ten strzał, ale co dalej? O, przyjmuje teraz na siebie groźnie wyglądający strzał. O nie, co tu się stało? Strata. Federico Valverde ostatnio jest bohaterem wielu przyśpiewek kibiców, ale nie ma co się dziwić. Podarował im całą masę powodów do świętowania.
Zawsze warto mieć kogoś takiego w drużynie, kogoś, kto zawsze daje radę. Wysoki poziom w praktycznie każdym elemencie gry. Dla każdego trenera ktoś taki to istny skarb. Niezawodność. W tym wypadku to chyba najważniejsza cecha. Nie do przecenienia.
Cancelo. Barca ładnie buduje akcję, są coraz bliżej bramki. Piłka do Gündogana. Teraz dobrze, ma miejsce. Toni Kroos. Jude Bellingham. Fede Valverde przy piłce. Real Madryt traci teraz piłkę. De Jong. Faul, ale sędzia puszcza grę. Barcelona może kontynuować akcję. João Cancelo jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję. Były widoki, ale zamiast dobrej akcji ostatecznie mamy stratę piłki. Kroos.
Rodrigo. Technicznie teraz na dojście, ale precyzyjnie. Niestety dla nich akcja przerwana. Chorągiewka w górze. Mamy spalonego.
Niezłe zagranie, ale żeby zakończyło się powodzeniem, należało szybciej wracać z offside'u. Tym razem się nie udało.
Ronald Araujo. João Cancelo. Ilkay Gündogan. Robert Lewandowski. Rywale zostawili Barcelonie dużo wolnego miejsca na skrzydle. I Rafinha. I obrona teraz ograna. Piłka wybita przez bramkarza. Bardzo dobra interwencja. Wytrzymać ten napór, nie stracić piłki. I Rafinha. Dobrze poradził sobie w polu karnym. Mendy. Toni Kroos. Ferland Mendy. Sunie teraz akcja. Ciekawe, czy zobaczymy strzał, czy próbę koronkowego rozegrania. Tak, świetnie teraz bramkarz. João Cancelo. Zagranie do Araujo. Cancelo. Próba pressingu. Co zrobi? Chorągiewka. Gwizdek. Tu jest spalony. Strata piłki na rzecz drużyny przeciwnej. Za chwilę wznowią z autu. Dani Carvajal. Nacho. Mendy przyjmuje piłkę. Górą zagrywana piłka do Kroosa. Nie utrzymali teraz piłki. Cancelo. Mało ma miejsca.
Aviso importante para el propietario de un deportivo rojo de marca francesa. Acérquese a la cabina de la entrada del parking, por favor.
Kolejna już strata królewskich. Alex Balde. Ter Stegen.
A teraz Barcelona. João Felix. Ruszył do ataku. Chyba wie, co chce zrobić. Zgrywa na przedpole. Uwaga, nie łapie, nadal groźnie. No i mocno teraz, zdecydowane wybicie.
Aż nie chce się wierzyć, że to nie wpadło. Świetna interwencja i wciąż mamy remis.
No, lada moment znowu mogą potrzebować interwencji bramkarza. I João Cancelo przy piłce. I teraz centra w pole karne. Ależ to była fantastyczna główka. W zasadzie bramkarz nie miał prawa tego zatrzymać.
Najwyraźniej o tym nie wiedział, bo zatrzymał, choć sam pewnie nie wie jak.
Szansa na strzał. Teraz ratuje przed stratą gola. Real Madryt dostaje rzut wolny. Mendy. O, i to był książkowy odbiór piłki. Barca rozpocznie z autu. João Cancelo. Lewandowski. Mamy korzyść i Barcelona wciąż w ataku. Sędzia puszcza grę. Z piłką Robert Lewandowski. No w końcu bramka! Udało im się. Mamy pierwszego gola. No wreszcie coś wyniknęło z ich dotychczasowej przewagi.
Mamy na powtórce jak na dłoni wspaniałe podanie, aż się prosiło, by to wykorzystać. A Robert Lewandowski pokazał po raz kolejny, że potrafi grać z rywalem na plecach i mimo niełatwej sytuacji umieścił piłkę w siatce.
Prowadzą zatem jeden do zera. I Vinicius. I przerzut piłki w poprzek na drugie skrzydło. Dobry teraz atak na piłkę. Strata, muszą uważać.
No nie, nie, takimi wślizgami wchodzić nie można. Tu powinna być żółta kartka. Zresztą zaraz się okaże. Sędzia chce utemperować grę, więc sięga po żółtą kartkę.
Bezdyskusyjnie ma rację.
Oriol Romeu. I piłka do bramkarza. Ty do mnie, ja do ciebie. A czas płynie. Alex Balde. Gospodarze na razie bez fajerwerków. Oby tylko nie dostali jeszcze jednej do szatni.
To tylko jedna bramka straty, ale umówmy się, po nich spodziewamy się nieco więcej. Brakuje trochę dokładności, celnego podania bez przyjęcia, ale jeśli poukładają fundamenty, to w drugiej połowie będą wyglądać zupełnie inaczej.
Dobra teraz decyzja. Zastosowana korzyść na rzecz Realu Madryt. Ale akcja bez efektów, więc mamy rzut wolny. Sędzia wraca do wcześniejszego faulu. Ferland Mendy z piłką. Takie zagrania wymagają żelaznych nerwów. João Felix. Gündogan. Teraz aut dla Barcelony. Podanie do Rafinhi. Faul, ale sędzia puszcza grę. Barcelona może kontynuować akcję. Lewandowski ma teraz piłkę. Dobry refleks bramkarza. Wybita piłka. Mamy obronę bramkarza, ale to jeszcze nie koniec. Chwilowo alarm można odwołać. Naprawdę udana interwencja. Barcelona wznowi z rzutu wolnego. Zamiast kary indywidualnej tylko upomnienie. Musi teraz mieć się na baczności. Oj, proszę! Udana interwencja przy dośrodkowaniu. No to gramy. Real, szczerze mówiąc, rozczarował przed przerwą, ale to drużyna, która nieraz odwracała losy spotkania. Bardzo dobra akcja w ataku, ale jeszcze lepsza interwencja obrony. No i co teraz zrobi? Nie oddaje piłki. Ścina teraz do środka. I bramkarz! Było groźnie!
Strzał był z tak bliska, że tutaj zdecydował czysty refleks. Doskonała reakcja.
Z rożnego w okolice jedenastki.
Mogą tu teraz groźnie skontrować. Wyszedł sam na sam, uwaga! I tak jest! Gol dla Realu! Królewscy wyrównują stan meczu. Pytanie, czy powalczą tutaj jeszcze o zwycięstwo?
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku. Tak to się robi, szanowni państwo. Świetny strzał, ani chwili wahania. Czasem proste środki są najlepsze, a w takich sytuacjach liczy się wiara we własne możliwości.
Mamy remis. jeden do jednego. Cancelo. Zagranie do Araujo. Robert Lewandowski. Oriol Romeu. Rafinha. To chyba nie było z premedytacją, ale wydaje się, że powinny być konsekwencje w postaci kartki. Żółta kartka za to zagranie.
Słuszna decyzja. Sędzia musi panować nad meczem.
Aurelien Tchouaméni. Rüdiger. I obrona teraz ograna. I z piłką u nogi teraz Kroos. Bellingham! No i piłka drugi raz w siatce po jego uderzeniu. Ile radości dała mu ta bramka.
Co tu się wydarzyło? Całkowicie wbrew temu, co dzieje się na boisku, drużyna, która nie miała za wiele z gry, strzeliła gola. Futbol jest okrutny, można by zacytować klasyka. Jest bramka dająca prowadzenie, zrozumiała satysfakcja trenera. Teraz zapewne będzie chciał, by potwierdzili swoją wyższość, strzelając jeszcze jedną bramkę. Jednobramkowe prowadzenie bywa krótkie.
Ter Stegen. Araujo. João Cancelo. Ronald Araujo. Robert Lewandowski. Rywal bez szans. Piłka zmienia właściciela. I przerzut piłki w poprzek na drugie skrzydło.
Rywale odbierają piłkę Realowi. Zrywają się do kontry. Jaki wybiorą wariant? De Jong. De Jong dostaje piłkę. No i po ataku zagrożenie minęło. Ilkay Gündogan. Rafinha. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Nacho. Rodrigo. Carvajal. Tchouaméni. Dobre podanie ponad głowami. Bellingham stracił piłkę. Rafinha. Rüdiger. Fede Valverde przy piłce. Real coraz bliżej pola karnego rywali. I to by było tyle. Świetna interwencja pod presją. Popatrzmy, jest szansa na kontrę. Aurelien Tchouaméni. Piłka wybita, będzie wznowienie z autu.
Medio nombre de refresco en
Za chwilę zobaczymy nowe siły na murawie. Ciekawe, za kogo wejdzie.
el catorce, Joao Félix. Entró en la cancha con el siete, Torres.
Antonio Rüdiger. I do Viniciusa. Ależ kapitalne zachowanie w obronie. Uratował swój gol! Ależ piękna bramka! Z takiego dystansu, siła, precyzja. No coś wspaniałego!
Teraz widzimy, jak z daleka padł strzał, który zatrzymał się dopiero w siatce. Cóż, takiego uderzenia tylko pozazdrościć.
Na tablicy wyników trzy do jednego.
Con el quince,
Ferran Torres. Lewandowski. Gündogan. Robert Lewandowski. Rafinha. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku.
Ferland Mendy. Królewscy nacierają, bramka rywali coraz bliżej. Bardzo teraz pewna interwencja obrońców. Niweczą świetnie do tej pory budowany atak. Kroos. Dobra, teraz piłka górą. Nic już z tej akcji nie będzie. Offside.
Cambio en el Madrid.
I teraz sztab szkoleniowy postanowił, że przyszła pora na zmianę.
Nacho. Le sustituirá con el cuatro, David Alaba.
Rafinha. Dobrze sobie radzi w tej fizycznej walce. João Cancelo. João Cancelo. Teraz może być groźnie. Z piłką Robert Lewandowski. Nie tym razem. Świetna interwencja.
Tak, już myślałem, że strzeli drugą bramkę, ale piłka nie chciała trafić do siatki. Zobaczymy, czy dostanie więcej takich okazji.
Real decyduje się więc na wprowadzenie rezerwowego.
Camavinga.
Szuka dośrodkowaniem Lewandowskiego. Ale jednak bramkarz bez problemu radzi sobie z tą centrą. Carvajal. Fede Valverde przy piłce. Dani Carvajal. David Alaba. Carvajal. Rzut wolny dla Realu Madryt. No i wybija piłkę. Niebezpieczeństwo zażegnane. Real Madryt dostaje rzut wolny. Dobrze bramkarz, spokojnie interweniuje. Jeszcze tylko dziesięć minut do końcowego gwizdka. Alaba. Federico Valverde. Nie zmieścił się teraz w boisku, choć nikt go nie naciskał.
Ferran Torres. Andreas Christensen. De Jong dostaje piłkę. De Jong. Ferran Torres z piłką. Andreas Christensen. De Jong dostaje piłkę. Frenkie. Piłka do Gündogana. I Ferran Torres. Ale podanie przejęte. Ferland Mendy. Nawet cud nie wydrze im już teraz zwycięstwa na własnym boisku. Koniec blisko. Podsumujmy ich dzisiejszą postawę, Jacku.
Grali to, czego trener od nich oczekiwał i nie pozwalali przeciwnikowi nawiązać równej walki. Każdy znał swoje zadania na boisku i świetnie się z nich wywiązywał. Doskakiwali do rywala, przerywali jego akcje, a potem grali swoje. Zasłużony rezultat i gratulacje dla całej ekipy.
Robert Lewandowski. Ferran Torres. Do Pedriego. I Ferran Torres. Złapią kontakt. On jest niemożliwy. Jak on to wyjął?
Przy takiej odległości nie miał czasu na reakcję, a jednak to obronił. Brawo!
Centra w pole karne. Niewykorzystany stały fragment gry. Piłkę wybijają rywale. Ma piłkę teraz Ilkay Gündogan. Okazja teraz! Ależ teraz broni. Wydawało się, że jest bez szans.
Wykazał się najwyższym kunsztem. To naprawdę była bardzo trudna do obrony sytuacja.
Wrzuca w okolice jedenastego metra. Ale on to teraz wyjął. Nadludzki refleks.
No, popisał się instynktem bramkarskim, bo tu nie było czasu do namysłu. Bardzo trudna do obrony była ta główka.
Zepsuty atak, a zapowiadało się naprawdę ciekawie. Piłkę zgarnia Ferran Torres. Przyjmuje João Cancelo. Nie będzie gola. A to wszystko dzięki tej jednej interwencji. Spotkanie dobiega końca, a Real zdobywa dzisiaj komplet oczek.
Dzisiejsze dwubramkowe zwycięstwo nie wzięło się z powietrza, lecz z konsekwentnej i dobrej gry. Zasłużone zwycięstwo.
Chyba nikt nie zaprotestuje, jeśli powiem, że gra Fede Valverde dzisiaj bardzo mi się podobała. Był istotnym elementem drużyny.
Warto w tym miejscu wspomnieć o tym występie indywidualnym. Na pewno satysfakcję daje bramka i dołożenie jakże ważnej cegiełki do wygranej zespołu. Zasłużone brawo.